Pirat. To był wspaniały pomysł. Bardzo cieszę się, że jest kontynuowany i z roku na rok rozwija się formuła działania. Tych y, sekcji i kół, które były pokazane, no, przybywa i to świadczy o tym, że w Ruszowie koło ludzi aktywnych Pirat scala mieszkańców, scala pokolenia, widać to po tych najmłodszych na poduszkach tutaj się trochę <laughs> przewracających czy, czy korzystających z tych miękkości. I myślę, że to jest to, o co chodzi, że środowisko i miejscowość razem działa, razem z sobą przebywa. I to jest najważniejsze, bo najważniejsze jest to, żeby każdy z każdym chciał rozmawiać i przebywać. A tak już całkiem humorystycznie to wielokrotnie y, Państwa na tych rowerach widać, nie tylko w gminie, ale i, i, i poza gminą. I już tak, tak y, przylgnęło, że jak jakaś grupa rowerzystów w jaskrawych koszulkach, bo to nie tylko pomarańczowych, się pojawia na y, drogach, to od razu, o, piraci z Ruszowa. I to jesteście rozpoznawalni po tym właśnie waszym zachowaniu, waszej jedności i jeździe w grupie. No i oczywiście organizacja tych wszystkich imprez i tych wszystkich spotkań w różnej formule, w różnym temacie jest jak najbardziej godna polecenia wszystkim innym. Wiele miejscowości, to wiem, w gminie i może nie tylko, zazdrości wam, że tak wspaniale potraficie się zorganizować. Gratuluję jeszcze raz. Mam nadzieję, że doczekam zaprosin na piątą rocznicę. Myślę, że z nie mniejszym podarunkiem przybędę, a ten, który przyniosłem, myślę, że no, dla wszystkich pokoleń będzie odpowiedni, a zwłaszcza ten ostatni. Ten ostatni pozwoli na rozruch troszkę zastanych kości po okresie zimy. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.